Teraz ciekawostka, proszę Państwa, z TVP. No usiadłem.
Białoruski dyktator, jeden z najwierniejszych sojuszników innego dyktatora, słynący z prześladowania Polaków Aleksandr Łukaszenka, wyraził wsparcie dla Donalda Tuska i opozycji w Polsce. Jednocześnie zaatakował rząd Prawa i Sprawiedliwości.
У них в ближайшее время тоже выборы за выборами.
Oni mają w najbliższym czasie wybory.
Вот посмотрим, как демократично они проведут.
Zobaczymy, jak demokratycznie je przeprowadzą. Jeśli pozwolą głosować swobodnie i demokratycznie, lud ich zmiecie.
Если они дадут людям проголосовать.
Obecna ekipa jest skrajnie niewygodna i marzę o jej zmianie, a już najlepiej na Donalda Tuska.
To fragment wiadomości TVP, Totalna manipulacja prezydent Łukaszenka, który potrafi powiedzieć coś, co szkodzi w Polsce opozycji, polityków antyrosyjskich. Nie zna dokładnie sytuacji. Naprawdę uważam, że Rosja czy Białoruś nie mają tutaj wywiadu, bo gdyby mieli ten wywiad, to lepiej by działali, nie autoryzowaliby różnych cudaków, których działalność później jest taka, że i tak wygrywa antyrosyjska partia, <laughs> czy antybiałoruska. No, dzieci we mgle momentami. Prezydent Łukaszenka, jak wiecie Państwo, choćby z programu Musisz to wiedzieć, rzeczywiście wypowiedział te słowa kilka dni temu, że opozycja, że ludzie w wyborach zniosą rządy Prawa i Sprawiedliwości, ale nie powiedział, że na rzecz pana Donalda Tuska. To jest kłamstwo, typowe kłamstwo w stylu PiS lub PO. Jak cię PO niszczyło swoimi rządami, swoimi decyzjami, to PO wskazuje, to idźcie do PiSu, to idź do PiSu. Jak cię PiS niszczył swoimi decyzjami, to idź ta do PO, to idź ta do PO. No i w ten sposób te dwie partie działające przeciwko naszemu interesowi narodowemu i poszczególnych grup obywateli utrzymują się u władzy. Prezydent Łukaszenka wypowiedział takie słowa pochlebne o Tusku, ale około 2 lat temu, jednym zdaniem na doraźne potrzeby jakiejś tam konferencji, jakiegoś tam wywiadu w zasadzie, chcąc jakby wzmocnić ten przekaz, że PiS ma konkurencję, bo PiS ma potężną konkurencję, tylko problem w tym, że ta konkurencja nie jest wcale za dobrymi stosunkami z Białorusią i Rosją, nawet jeżeli kiedyś była to jako platforma u rządów, to dziś, panie prezydencie, panie Łukaszenka, robi pan bardzo dużą krzywdę sobie, swojemu krajowi, naszemu krajowi Polsce i Polakom. Jeżeli w ogóle pan pomyśli nawet, żeby autoryzować te osoby, bo dziś, gdyby PO doszło do władzy, kontynuowałoby pracę PiSu Antyrosyjskie i antybiałoruskie, nie mam żadnej wątpliwości. Proszę się dokładnie zorientować, co się dzieje w Polsce, kto co deklaruje, zanim pan poprze, a nawet jak pan nie poprze, widzi pan, to wyciągają to z panu z przeszłości i podają, widzą, że niby Platforma, bo Tusk jest prorosyjska. Tak nie jest. A dzięki temu, co pan powiedział, mamy taką sytuację, no, najnowszy sondaż poparcia dla partii politycznych, według jakiejś tam sondażowni, Platformie nagle urosło. <clears throat> Może tak być, że niezorientowani ludzie, którzy chcą mieć dobre stosunki z Białorusią i Rosją, oczywiście one są niemożliwe przy partii globalistycznej, przy partii, która wykonuje rozkazy Wall Street. Więc no, sami jesteście niektórzy politycy rosyjscy czy białoruscy winni tej sytuacji. Jeżeli do was to nie dociera, no to potem będziemy mieli wspólne problemy. Ja przypominam Państwu moją rozmowę z ambasadorem Rosji w Polsce, któremu zostałem przedstawiony jako wielki przyjaciel Rosji, naszej wspólnej sprawy. I wtedy skorygowałem tego, który mnie przedstawiał, pan ambasador bardzo miło mnie powitał. Ja powiedziałem, nie, nie, ja jestem po prostu przekonany, że dojdzie do wojny między nami, do której nie chcę, żeby doszło i robię wszystko, żeby tego nie było. Jestem polskim patriotą i dlatego tak się zachowuję, jak się zachowuję. I wtedy pan ambasador, <laughs> Państwu kiedyś to opowiadałem, osłabił mnie. Połowę szacunku do niego straciłem. Nie, mówi, wojny to nie będzie. No to widzimy, jaka jest teraz sytuacja. Proszę Państwa, niektórym ludziom się po prostu fartają funkcje i tyle. Ale ich logika może porażać. Także ten bardzo sympatyczny prezydent Białorusi, pan Łukaszenka, który serce na tacy nam daje, dał nam wizy, tak, cały czas, proszę Państwa, możemy podróżować na Białoruś bez wiz. Musi też być odpowiedzialny za swoje słowa. Aczkolwiek rzeczywiście z politycznego punktu widzenia wewnętrznych interesów Białorusi, ewentualnych buntów, destrukcji, jaką stale mu CIA rękami też Polaków prowadzi na Białorusi. Jest to dla jego rządów jakby korzystne dla utrzymania się, dania nadziei Białorusinom, że to wcale nie jest tak, że Polska zawsze będzie miała kurs antybiałoruski, bo są takie duże siły, więc myślę, że z tego powodu pan Łukaszenka to wypowiedział, ale zostało to momentalnie wykorzystane. Dlatego musimy być my, proszę Państwa, mądrzy i sami się edukować i zmienić władzę i zaprowadzić normalne stosunki w środku Europy. Korzystne dla nas i naszych sąsiadów. Przyjazne, normalne stosunki.